Kleje w aerozolu od trzy M. Kleje przemysłowe w aerozolu od trzy M charakteryzują się niską wsiąkliwością, dobrą odpornością na wodę i warunki pogodowe oraz wysoką wytrzymałością temperaturową. Spray Foam Fast siedemdziesiąt cztery to klej służący do łączenia tworzyw piankowych oraz materiałów wygłuszających i izolacyjnych. Charakteryzuje się krótkim czasem wiązania oraz wysoką ostateczną siłą połączenia. Doskonały do wygłuszania wnętrz kabin pojazdów. Spray Repositionable siedemdziesiąt pięć to w potocznej nazwie trzecia ręka. Ten bezbarwny klej pozwala na tymczasowe połączenie lekkich materiałów. Ponadto jego właściwości pozwalają na wielokrotne odklejanie i ponowne naklejanie materiałów nawet przez kilka godzin. Świetny do papierowych szablonów oraz odklejalnych etykiet. Spray Super siedemdziesiąt siedem to uniwersalny klej służący do łączenia takich lekkich materiałów jak styropian, papier, karton czy tkanina. Klej, który w branży reklamowej powinien posiadać każdy. Klej różnego rodzaju, folie ochronne oraz styropian, nie wchodząc w reakcje chemiczne z powierzchnią. Cechuje się wysoką przyczepnością wstępną oraz długim czasem otwartym. To były kleje przemysłowe w aerozolu od trzy M.